Sok z brzozy staje się coraz popularniejszym napojem, który pojawia się również na sklepowych półkach. Posiada lekko słodkawy smak i nieco lepką konsystencję. W swoim składzie zawiera cukry, takie jak ksylitol oraz aminokwasy i enzymy. Taki skład daje wodzie brzozowej imponujące właściwości lecznicze. Najbardziej znana jest jako świetny detoks organizmu. Pozwala oczyścić wątrobę i nerki z zalegających toksyn, które mogą spowodować rozwój wielu chorób i zaburzenie prawidłowej pracy organizmu. To jednak nie jest jego jedyna zaleta. Pozostałe właściwości to: numer jeden. Obniżanie cholesterolu. Saponiny zawarte w soku z brzozy wiążą się z cholesterolem i kwasami żółciowymi, prowadząc do zmniejszenia poziomu złego cholesterolu we krwi. Jest to bardzo ważna wiadomość nawet dla młodszych osób. Numer dwa. Naturalne wsparcie wątroby. Wątroba jest największym z naszych organów. Jej zadaniem jest oczyszczanie i usuwanie nadmiaru leków z naszego organizmu. Sok z brzozy jest jej naturalnym sprzymierzeńcem, pomagając w eliminacji wielu toksyn jak pestycydy, tłuszcze nasycone czy alkohol. Numer trzy. Wzmocnienie odporności. Woda z brzozy jest świetnym dodatkiem do diety, jeśli zależy nam na poprawieniu swojej odporności. To szczególnie ważna wiadomość dla osób, które często łapią infekcje i są osłabione w okresie jesienno-zimowym. Numer cztery. Poprawa stanu jamy ustnej. Regularne stosowanie soku z brzozy jest w stanie zmniejszyć ilość uszkodzeń zębów i ubytków za sprawą obecnego w składzie ksylitolu. Jest to naturalna forma cukru zapobiegająca powstawaniu próchnicy. Pozyskiwanie soku z brzozy. Ręczne pozyskiwanie soku z brzozy jest najlepszym rozwiązaniem, ponieważ mamy pewność co do jego jakości i braku składników wypełniających w składzie. Sok z brzozy uzyskuje się wczesną wiosną. Należy wybrać co najmniej dziesięcioletnie drzewo, które znajduje się z dala od dróg i zanieczyszczeń. W odległości około pięćdziesięciu centymetrów od podłoża nawiercamy otwór, najlepiej ręczną wiertarką, o kilkucentymetrowej głębokości i wsadzamy do niego rurkę wraz z przymocowaną butelką. Najlepiej pozostawić ją na dłuższy czas, ponieważ sok sączy się z niewielką intensywnością. Po uzyskaniu soku powinno się zabezpieczyć otwór drewnianym kołkiem. Przyspieszy to regenerację drzewa.